Ja widzowie, dzisiaj lecimy budować hopy. No i co, lecimy.
Patrz, mamy już pewne miejsce, gdzie jedziemy. I tam może być fajnie.
No, może być fajnie. Ogólnie to będzie taka wielka góra jest taka, ponoć, <laughs> bo tego to do końca nie wiem. Ale ponoć taka wielka góra ogólnie jest i tam po prostu będziemy robić hopy. Mam tylko to, ale na razie musimy po prostu obczaić, bo jakbym z tym cały czas jeździł, to bym nie wytrzymał. I ten. No i co, lecimy dalej. Fajne to jest.
A takiego FPS-u to bardzo dobrze.
Też. Trzy górki zwalone. No i teraz trzeba się wdrapać. Więc co będzie jeszcze bardziej ciekawsze. Życie jest ciężkie. Teraz tu.
To prowadzisz?
Leć.
Nie, dawaj ty, bo ja nie wiem, zobacz.
Ja też nie wiem.
Dawaj ty, mega sromo. Tylko
Jezu. Jo. Jo. Oho. To jest normalnie linia gapów. Taka można by było coś zrobić tako. A jak nie gapów, to nie wiem, może jakichś kikerków. Jakieś kikerki by można było porobić stoliczki. To jest na ulicy?
Jakbyś to próbował zrobić, żeby tam
Że tamtąd z góry byśmy odgarnęli i że tu byś leciał i tu kickery.
tutaj?
No, na środek.
No dobra.
Można zrobić, można coś zrobić. Jo, widzowie, witam na mojej głowie, tylko tym razem w luźnej bani, można tak nazwać. Można zrobić. Można ładne centrum zrobić, stamtąd rozpęd. I można kickery na pewno porobić. Ten piach jest inny niż ten taki biały.
Ale czy będziemy stamtąd, czy stąd?
Tutaj, jeżeli chcesz się stąd rozpędzać, to byśmy musieli trochę dorobić.
No, a stamtąd jest git.
Mhm. Dobra. Tutaj myślę, żeby był stoliczek. Mogę gdzieś tutaj dziurę zacząć robić. Dobra. To nie jest taki biały, to jest taki, no bardziej taki kruchy niż tamte dziadostwo. Natan skład właśnie leci teraz po swoją łopatę. No byliśmy trochę głupkami, że tego nie wzięliśmy, bo jednak się przydała druga łopata, to żebyśmy nie musieli jeździć. Ja tu zostaję i to po prostu zacznę robić. Jakieś pierwsze gapy, kickery i stoliki. I po prostu no tak by. O, o, więcej pasji, więcej pasji, więcej pasji, więcej pasji, więcej pasji, więcej pasji. Dobra, nie chce mi się. Uff. Ja widzę, sobie zrobiłem chwilową przerwę. Już lecę. Tutaj słabo, że to jest odkryte. Takie. Ale tu tak aż tak nie widać z ulicy, a poza tym tu mało ludzi mieszka, bo to jest taka odludniona trochę ta granica, można powiedzieć. Ogólnie już Natan jest i tam robi tam zjazd, a ja robię dalej to dziadostwo. O Boże. Już się jakoś ciemno robi. A dopiero tak wcześnie. Ogólnie to widzowie to tak wygląda. To będzie trzeba jeszcze powiększyć to dużo. Strasznie dużo. Strasznie, strasznie dużo. Dobra widzowie, ogólnie ja sobie zamieniłem się z tym składem i widzę, co on tutaj robił. Tutaj pyk, mini drop. W dół, w dół, w dół. Ta hopa jest krzywo.
No wiem.
Bandy i od razu na hopę. To by było chore. O, ja kontynuuję ten podjazd. Patrzymy, czy da się najechać. W ogóle to. O! Da się najechać, tylko jak zrobię pełen stolik, tak nie będzie tutaj. Ale da się najechać, pa, to będzie tak jak tu. Da się najechać. <laughs> Zabawny jest ten stolik. Więc ogólnie plany już kończymy i plany są takie, że dywanami pokryć wyskok i dłuższe, dłuższe lądowanie, bo po prostu to przelatujemy. Ja to już flatowałem i to po prostu... No nie dziwię się w sumie, że to flatuje i że na ten skład tak samo, więc... Bo jednak jest to małe. Jutro na spokojnie przyjedziemy, bo ja dzisiaj miałem 8 lekcji. Jutro na spokojnie przyjedziemy i to ogarniemy, nie? Tymczasem ja wracam, nawet nie wiem którędy.